R.E.M. Bad Day. Taki motyw przewodni dzisiejszego poranka.
Skoczny, piękny, bardzo.
Można ładnie skomponować?
Można ładnie. Są tacy, co potrafią.
Można. Można. Można.
Urywki. Urywki z kalendarza.
Witamy serdecznie redaktora Filip Jaślar, czołowe skrzypce, grupę Mozarta.
Dzień dobry Państwu. Można, ale teraz ja.
No dobrze.
Podczas moich przedwakacyjnych eskapad trafiłem pod jego nieobecność do garderoby Roberta Górskiego. Tak, tak, tego Roberta Górskiego, tak, znanego z kabaretu Moralnego Niepokoju i Ucha Prezesa.
Tego?
Jak jestem w garderobie Górala, to napiszę sobie tekst do trójki, pomyślałem, licząc, że pozostawiony w pomieszczeniu powiew talentu mistrza uczyni mój tekst bardziej zabawnym. Niestety nie uczynił, ale w garderobie Roberta internet był szybszy. Kłaniam się Państwu 3 lipca, kiedy imieniny obchodzi Halarampia. Wszystkim Halarampiom, być może pani Halarampia nas słucha, życzę wszystkiego najlepszego. Zanim przejdę do omawiania świąt i rocznic 3 lipca, chciałbym odnieść się do listu słuchacza Radka z Krakowa. Tak, tak, dostałem list od słuchacza. Po
Jeszcze raz.
ubiegłotygodniowej wzmiance o premierze Syreny 105 pan Radek czuje ogromny niedosyt, ponieważ nie zagrałem na skrzypcach dźwięków imitujących brzmienie silnika Syreny. Panie Radku, ćwiczyłem w garderobie Górala. Syrena dla pana. A dziś przypada dzień ostrej papryczki chili. Co jest? Dobrze było?
Nieprawdopodobne.
Trochę Wartburg. Nie? Nie?
Nie, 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 syrena.
Syrena?
I to myślę, że taka kość słoniowa.
A przebieg poda pan mniej więcej.
Nówka sztuka.
Nówka sztuka. A dziś przypada dzień ostrej papryczki chili. Świętujmy, nie popijając wodą. Mlekiem albo serwatką można. B. 3 lipca 1767 roku ukazało się pierwsze wydanie norweskiego dziennika Trondheims Adresse Kontoirs Efterretning. Po 160 latach norweski wydawca zorientował się, że nazwa Trondheims Adresse Kontoirs Efterretning jest nie do wymówienia i zmienił tytuł gazety na Adresseavisen. To się nazywa Wpaść z deszczu pod rynnę. Edvard Grieg był norweskim kompozytorem, a nazwę miał prostą. Grieg, czyli można.
Dziś przypada 133. rocznica, kiedy na Ringstrasse w Mannheim został zaprezentowany pierwszy automobil skonstruowany przez Karla Benza. Nie wiem, czy ten pojazd miał silnik dwusuwowy, ale mam w repertuarze takowy, więc korzystam.
Jeszcze raz, proszę.
A 60. urodziny obchodzi dziś Janusz Józefowicz. No ale to, jak Państwo wiedzą, tajemnica. Wszystkiego najlepszego.
Bardzo dziękujemy.
Dziękuję.
Filip Jaślar, pierwsze skrzypce grupy Mozarta, <laughs> pierwszy dwusuw też.
Ćwiczone było, ćwiczone było.
Ładne. No to teraz na koniec jeszcze jeden element, że złe.